W tej chwili ktoś w twoim życiu udaje, że się o ciebie troszczy. Tak, dobrze usłyszałeś. Ta osoba, która się do ciebie uśmiecha, która wydaje się być wspierająca, która sprawia wrażenie, że stoi za tobą, może skrywać głęboko zakorzenione uczucia nienawiści, żalu lub zazdrości. A najstraszniejsza część? Twoja intuicja próbowała cię ostrzec przez cały czas. Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl o tym, kto przyszedł ci na myśl przed chwilą. To małe wahanie, które poczułeś, mignięcie twarzy w twoich myślach, ma ku temu swoją przyczynę. Twoja podświadomość wychwytywała sygnały, które twoja świadomość często desperacko stara się zignorować. A dzisiaj zamierzam pokazać ci dokładnie, jakie to sygnały. Widzisz, Carl Jung, jeden z najgenialniejszych psychologów w historii, odkrył coś głębokiego o ludzkiej naturze. Nazwał to cieniem, tą ukrytą częścią nas samych, gdzie pogrzebujemy nasze najciemniejsze uczucia, szczególnie wobec najbliższych. Ale jest jedna rzecz. Bez względu na to, jak dobrze ludzie starają się ukrywać te uczucia, zawsze wychodzą na jaw. Jeśli kiedykolwiek wyszedłeś z rozmowy, czując się jakoś pomniejszony, kwestionowałeś siebie po przyjacielskiej radzie kogoś lub odczuwałeś narastający niepokój w obecności kogoś, kto rzekomo jest po twojej stronie. Jesteś paranoikiem. Wyczuwasz coś prawdziwego. Zanim przejdziemy do tych kluczowych znaków, kliknij ten przycisk subskrybuj, jeśli chcesz opanować sztukę czytania prawdziwych intencji ludzi, bo to, co zamierzam ci przekazać, to nie tylko teoria. To praktyczna wiedza, która może chronić twoje emocjonalne samopoczucie i na zawsze zmienić twoje relacje. Zacznijmy od jednego z najbardziej podstępnych znaków, broniącego się sarkazmu. Znasz te żarty, które bardziej przypominają subtelne pchnięcia? Te chwile, gdy czyjś śmiech zdaje się być przepełniony pogardą? To nie jest tylko przypadkowy humor. To wyrafinowana forma walki emocjonalnej. Weźmy sytuację Michaela. Jego szwagier ciągle robił żartobliwe uwagi na temat jego biznesu. O, wciąż marzysz o tym startupie. Jak uroczo lub fajnie mieć takie proste ambicje. Każdy komentarz był wygłaszany z uśmiechem, ale był naładowany pogardą. Michael zawsze czuł ucisk w żołądku po tych interakcjach, ale wciąż tłumaczył to sobie jako nadwrażliwość. Duży błąd. Ten rodzaj zamaskowanej wrogości nie jest przypadkowy, jest wyrachowany. Jung rozumiał, że ludzie często projektują swoje najgłębsze niepewności i urazy poprzez pozornie niewinne komentarze. Uderzają dokładnie w to, co ich w tobie najbardziej zagraża.
W twój sukces, twoje szczęście, twój potencjał, a gdy próbujesz to wytykać, zobacz, jak szybko się cofają. Nie możesz wziąć żartu? Dlaczego jesteś tak wrażliwy? To klasyczne techniki gaslightingu, mające na celu sprawienie, byś wątpił w swoje własne postrzeganie. Ale oto prawda, twoje instynkty są ostrzejsze niż myślisz. Jeśli to już brzmi znajomo, naciśnij przycisk, lubię to. A uwierz mi to, co nadchodzi. Otworzy ci oczy na jeszcze subtelniejsze sposoby, w jakie ludzie ujawniają swoją ukrytą nienawiść. Znaki, które zaraz przeanalizujemy, dzieją się w twoim życiu już teraz, niezależnie od tego, czy zdajesz sobie z tego sprawę. Jednak sarkastyczne uwagi to tylko początek. Istnieje jeszcze subtelniejsza forma nienawiści, która udaje zapomnienie lub zwykłe niedopatrzenie. Mówię o sztuce subtelnego sabotażu, a prawdopodobnie dzieje się to w twoim przypadku już teraz. Wyobraź sobie, ten przyjaciel, który ciągle zapomina o twoich ważnych datach, współpracownik, który nigdy nie potrafi przekazać ważnych informacji lub członek rodziny, który zawsze jest zbyt zajęty, by pojawić się na twoich istotnych momentach. Pewnie wymyśliłeś dla nich wymówki, prawda? Są po prostu roztrzepani, życie jest zajęte. To nie jest osobiste, ale pozwól, że powiem ci coś, co może ci wstrząsnąć. Wzorce zachowań nigdy nie są przypadkowe. Jung rozumiał coś głębokiego o ludzkiej naturze. To, co nazywamy zapomnieniem, często maskuje świadome wybory. Kiedy ktoś wielokrotnie pomija to, co dla ciebie ważne, wysyła wiadomość. To forma wojny psychologicznej tak subtelna, że większość ludzi nigdy nawet nie zdaje sobie sprawy, że jest atakowana. Pozwól, że podzielę się czymś, co przydarzyło się Lisie. Jej najlepsza przyjaciółka od piętnastu lat ciągle zapominała, aby zaprosić ją na spotkania grupowe do ostatniej chwili, zawsze z całkowicie racjonalnym wytłumaczeniem. O, myślałam, że Sara ci powiedziała. Lub całkowicie mi to umknęło, ale oto haczyk. Ta sama przyjaciółka nigdy nie zapomniała zaprosić innych. Nigdy nie zapomniała opublikować informacji o wydarzeniach w mediach społecznościowych. Nigdy nie zapomniała zaplanować z wyprzedzeniem świąt innych ludzi. To nie jest zapomnienie. To przemyślany wzór wykluczenia. I to tylko jeden sposób, w jaki ukryta nienawiść objawia się w naszych najbliższych relacjach. Ale tutaj zaczyna się prawdziwie interesujące. Te wzory często skrywają jeszcze głębszą dynamikę, cichą rywalizację. Widzisz, ludzie, którzy cię potajemnie nienawidzą, często są tymi, którzy czują się najbardziej zagrożeni twoim istnieniem. To oni nie potrafią w pełni cieszyć się twoimi zwycięstwami, którzy zawsze mają sposób, by podważyć twoje osiągnięcia lub umniejszyć twoje sukcesy. O, awansowałeś? Tak, w zeszłym roku odrzuciłem coś podobnego.
To, co Jung nazwał projekcją cienia, kiedy czyjeś własne niepewności i nieuznawane uczucia zostają przeniesione na ciebie. Mogą się uśmiechać i gratulować ci, ale ich słowa niosą subtelny ciężar, który sprawia, że czujesz się jakoś gorszy, niejako mający się wstydzić własnego sukcesu. Jeśli zaczynasz dostrzegać te wzory w swoim życiu, nie przewijaj dalej. To, co zaraz podzielę, może wyjaśnić, dlaczego czujesz się wyczerpany w towarzystwie niektórych ludzi, dlaczego twoja pewność siebie wydaje się umykać w konkretnych relacjach, a co najważniejsze, co możesz z tym zrobić. Ale najpierw daj mi znać w komentarzach, czy doświadczyłeś tego rodzaju subtelnego sabotażu. Twoja historia może pomóc innym zdać sobie sprawę, że nie są sami i nie wymyślają tego. Bo uwierz mi, to, co nadejdzie, sprawi, że zaczniesz kwestionować wszystko, co myślałeś, że wiesz o osobach bliskich tobie. A to prowadzi nas do jednego z najbardziej niebezpiecznych masek ukrytej nienawiści, nadmiernej życzliwości. Tak, dobrze słyszysz. Czasami osoby, które wydają się najbardziej wspierające, w rzeczywistości potajemnie podkopują cię w tak subtelny sposób, że możesz całkowicie przegapić czerwone flagi. Czy zauważyłeś kogoś w swoim życiu, kto zawsze ma gotową radę, kto zawsze wydaje się wiedzieć, co jest dla ciebie najlepsze, kto zawsze ma zdanie na temat twoich wyborów? To zachowanie może wydawać się troskliwe na powierzchni, ale często działa tu ciemniejsza dynamika psychologiczna. Jung nazwał to fałszywą życzliwością, formą kontroli przebranej za wsparcie. Pozwól, że opowiem ci o Rachel. Jej teściowa wydawała się doskonałym przykładem życzliwości. Zawsze oferowała rady dotyczące jej małżeństwa, kariery, a nawet sposobu wychowywania dzieci. Jednak z każdą sugestią, każdym pomocnym kierunkiem Rachel czuła, jak jej pewność siebie się osłabia. Po prostu próbuję pomóc, mówiła jej teściowa, jednocześnie systematycznie podważając poczucie zdolności Rachel. Tu robi się fascynująco i niepokojąco. Tacy nadmiernie pomocni ludzie często wykorzystują swoje rzekome dobrodziejstwo, aby utrzymać cię w stanie zależności. Oferują rady, których nie prosiłeś, a potem sprawiają, że czujesz się winny za to, że ich nie przyjąłeś. Rozszerzają pomoc, której nie potrzebujesz, a potem przypominają o swojej hojności. To wyrafinowana forma manipulacji emocjonalnej, którą Jung uznał za przejaw cienia. Ale czekaj, to staje się jeszcze bardziej podstępne. Zauważyłeś kiedyś, jak ci sami ludzie mają tendencję do dzielenia się historiami o tobie z innymi. To prowadzi nas do kolejnego istotnego znaku – wykorzystanie informacji jako broni. Ta osoba, która zawsze wydaje się wiedzieć, co dzieje się w życiu innych, która dzieli się zmartwieniami o tobie z innymi, która w jakiś sposób potrafi zamieniać twoje prywatne zmagania w publiczne tematy dyskusji?
Nie robi tego z troski. Angażuje się w formę społecznej asasynacji. Zastanów się, ile razy ktoś zaczynał plotkę od słów. Powiem ci to tylko dlatego, że mi zależy. To nie jest troska, to przemyślany sposób na kontrolowanie twojej narracji, kształtowanie sposobu, w jaki postrzegają cię inni. A prawdziwe niebezpieczeństwo? Większość ludzi nigdy nie zdaje sobie sprawy z tego, co się dzieje, aż ich reputacja już zostanie zaszkodzona. Zostaw lajka, jeśli zaczynasz dostrzegać te wzorce w swoim własnym życiu. Uwierz mi, rozpoznanie tych znaków to dopiero pierwszy krok do ochrony siebie. Ponieważ to, co zamierzam ujawnić następnie, może być najważniejszym spostrzeżeniem ze wszystkich. Moment, w którym ukryta nienawiść staje się niemożliwa do zignorowania. Ale zanim tam dotrzemy, pozwól, że zapytam cię. Ile razy dzieliłeś się dobrymi wiadomościami z kimś, tylko po to, aby poczuć się w jakiś sposób umniejszonym przez ich reakcję? Ten pozornie wspierający przyjaciel, który nie potrafi z siebie wydobyć prawdziwego entuzjazmu dla twoich osiągnięć. Ten członek rodziny, który zawsze znajduje sposób, aby zmienić temat, gdy świętujesz. Jest powód tej reakcji, a jest on bardziej przemyślany, niż możesz sądzić. Widzisz, istnieje coś szczególnie odkrywczego w tym, jak ludzie reagują na twój sukces. To jeden z najsilniejszych wskaźników ukrytej nienawiści, a gdy to zrozumiesz, nigdy więcej nie przeoczysz tych znaków. Gdy ktoś, kto twierdzi, że się o ciebie troszczy, nie potrafi szczerze świętować twoich osiągnięć, mówi ci dokładnie to, co naprawdę czuje, bez słów. Rozważ ten scenariusz. Właśnie osiągnąłeś coś znaczącego. Może awans, osobisty kamień milowy lub po prostu małe zwycięstwo, z którego jesteś dumny. Ludzie, którzy w tajemnicy żywią negatywne uczucia wobec ciebie, będą mieli charakterystyczny wzór reakcji. Szybko pogratulują ci, ale ich gratulacje wydają się puste. Natychmiast przeniosą rozmowę na siebie lub, co gorsza, subtelnie umniejszą twoje osiągnięcie. O, dostałeś awans? W tej gospodarce pewnie naprawdę desperacko szukają ludzi, a może to wspaniałe? Te odpowiedzi to nie tylko towarzyska niezręczność. To świadome psychologiczne techniki zaprojektowane tak, by odebrać ci radość. Jung zrozumiał coś głębokiego na temat tego zachowania. Zauważył, że niezdolność do świętowania sukcesów innych często wynika z głęboko zakorzenionego lęku przed byciem przyćmionym, przed ujawnieniem się jako mniej wartościowym. Ale oto, co czyni to naprawdę podstępnym. Ci ludzie często idą na ogromne wysiłki, aby utrzymać pozory wsparcia, jednocześnie aktywnie starając się podważyć twoją pewność siebie.
Pozwól, że opowiem historię Dawida. Za każdym razem, gdy dzielił się dobrymi wiadomościami z bratem, następowała subtelna zmiana w rozmowie. Jego brat mówił gratulacje, ale szybko dodawał, tylko bądź ostrożny, po którym następowała lista potencjalnych problemów lub sposobów, w jakie rzeczy mogłyby pójść źle. To było tak subtelne, że Dawid spędził lata wątpiąc w siebie, podważając swoje osiągnięcia, nigdy nie zdając sobie sprawy, że zmartwienia jego brata były w rzeczywistości objawami ukrytej niechęci. A teraz robi się naprawdę interesujące. I dlatego kliknięcie subskrybuj teraz może chronić twoje zdrowie emocjonalne. Ponieważ gdy raz rozpoznasz te wzory, zaczniesz je dostrzegać wszędzie. Ten przyjaciel, który zawsze musi opowiedzieć jeszcze lepszą historię, ten członek rodziny, który znajduje subtelne sposoby na kwestionowanie twoich wyborów, ten kolega, który rozprzestrzenia obawy o twój sukces. Pokazują ci swoje prawdziwe uczucia, jeśli wiesz, jak czytać znak. Ale oto, co jest kluczowe do zrozumienia. To zachowanie często nasila się, gdy jesteś na szczycie swoich możliwości. Twoje chwile triumfu stają się ich chwilami największego zagrożenia. Obserwuj uważnie, jak ludzie reagują, gdy dzielisz się szczerą radością ze swojego życia. Ich natychmiastowa reakcja, mowa ciała, słowa, które wybierają. To wszystko wysyła wiadomość. A jeśli zaczynasz dostrzegać te wzorce w swoich relacjach, zwróć uwagę na to, co zaraz podzielę się z tobą. Ponieważ zrozumienie ostatniego, najbardziej odkrywczego znaku ukrytej nienawiści może całkowicie odmienić sposób, w jaki nawigujesz w swoich najbliższych relacjach. Prawda, którą zamierzam ujawnić, tłumaczy, dlaczego zawsze czułeś, że coś jest nie tak, nawet gdy nie mogłeś tego dokładnie określić. Ale zanim ujawnię ten ostatni kluczowy znak, pozwól, że podzielę się czymś, co może cię zszokować. Ludzie, którzy skrywają te ukryte uczucia nienawiści, często zmagają się z czymś znacznie głębszym, niż sobie to wyobrażasz. Pamiętaj, co odkrył Jung o cieniu. To, co nienawidzimy u innych, często jest tym, czego najbardziej się boimy w sobie. Oto najbardziej odkrywczy znak ze wszystkich. Obserwuj, jak ludzie reagują, gdy jesteś naprawdę autentycznie sobą. Kiedy nie starasz się ich zadowolić, kiedy nie przygaszasz swojego blasku, kiedy po prostu istniejesz w pełni swojej mocy. Ci, którzy w tajemnicy cię nienawidzą, nie potrafią tego znieść. Ich maska pęknie, nawet jeśli tylko na chwilę. Zobaczysz to w mikroekspresjach. To błysk niezadowolenia, gdy dzielisz się swoimi marzeniami. Usłyszysz to w subtelnych zmianach tonu, w sposobie, w jaki ich głos napina się, gdy rozmawiają o twoich wyborach. Poczujesz to w energii, jaką wnoszą do rozmów o twoim życiu, w tym ciężkim, stłumionym obecności, która sprawia, że czujesz się jakoś mniejszy.
Kimś, kto zawsze wydaje się być obecny, kto mówi wszystkie właściwe rzeczy, ale sprawia, że czujesz się wyczerpany. Zauważyłeś, jak reagują, gdy przestajesz szukać ich aprobaty. Kiedy podejmujesz decyzje bez ich konsultacji. Kiedy okazujesz pewność w swoim własnym kierunku. To, co czyni ten znak tak potężnym, ujawnia się najczyściej, gdy zaczynasz ufać sobie. Gdy zaczynasz uwalniać się od ich wpływu, ich prawdziwe uczucia stają się niemożliwe do ukrycia. Osoba, która w tajemnicy zazdrości twojego wzrostu, nie może utrzymać swojej wspierającej fasady, gdy staje przed twoją autentyczną akceptacją siebie. Pozwól, że opowiem ci o Marku. Miał mentora w pracy, który zawsze przedstawiał się jako największy zwolennik Marka. Ale kiedy Mark zaczął rozwijać swój własny styl przywództwa i zyskiwać uznanie za swoje unikalne podejście, wsparcie mentora przekształciło się w coś zupełnie innego. Subtelne podkopywanie w trakcie spotkań, złośliwe komplementy, zaniepokojone rozmowy z innymi liderami na temat gotowości Marka do awansu. To jest moment, kiedy ukryta nienawiść staje się najbardziej widoczna, gdy wkraczasz w swoją moc. Ponieważ ludzie, którzy naprawdę się o ciebie troszczą, będą świętować twoją autentyczność, wesprą twój rozwój, nie próbując kontrolować jego kierunku. Będą cieszyć się z twoich sukcesów, nie dodając żadnych zastrzeżeń. Jeśli teraz dostrzegasz te wzorce w swoich relacjach, pamiętaj o tym. Zrozumienie tych znaków nie polega na stawaniu się paranoidalnym czy nieufnym. Chodzi o szanowanie swojej intuicji, ochronę swojej energii i wybór otaczania się ludźmi, którzy potrafią świętować prawdziwego ciebie. Prawda jest taka, że nie każdy, kto się do ciebie uśmiecha, pragnie dla ciebie dobrze, ale nie każdy, kto cię kwestionuje, pragnie twojej krzywdy. Kluczem jest nauczenie się odróżniać prawdziwe zaniepokojenie od maskowanej urazy, prawdziwe wsparcie od ukrytej nienawiści. Twoje przeczucie od dawna próbuje ci wskazać tę różnicę. Zrób chwilę obecną, aby przemyśleć swoje relacje. Kto sprawia, że czujesz się rozwinięty, pełen energii, zdolny? A kto zostawia cię wyczerpanego, pełnego wątpliwości, pomniejszonego? Odpowiedzi mogą cię zaskoczyć, ale nie będą kłamać. Jeśli to wideo pomogło ci zrozumieć dynamikę w twoich relacjach, naciśnij ten przycisk. Lubię to i subskrybuj. Podziel się tym z kimś, kto potrzebuje tego usłyszeć. Ponieważ zrozumienie tych znaków to nie tylko identyfikowanie ukrytej nienawiści, to stworzenie przestrzeni dla prawdziwych połączeń, autentycznego wsparcia i prawdziwej miłości w twoim życiu.
Pamiętaj, że nie musisz konfrontować każdej osoby, która pokazuje te znaki. Czasami samo zrozumienie, co się dzieje, wystarczy, by zerwać z jej mocą nad tobą. Twoja świadomość to twoja ochrona, twoja autentyczność to twoja tarcza, a twoja gotowość do zaufania własnym instynktom to twoja droga do wolności. Dziękuję, że towarzyszyłeś mi w tych odkryciach. Twoja obecność tutaj, twoja gotowość do stawienia czoła tym prawdom pokazuje, że jesteś gotowy na głębsze, bardziej autentyczne relacje w swoim życiu. Nie przestawaj rosnąć, nie przestawaj obserwować, a przede wszystkim bądź bezwstydnie sobą.